Na co w szczególności należy uważać, dokonując transakcji z podmiotami powiązanymi? Moi drodzy, nieprawdą jest, że przepisy podatkowe w jakiś sposób sankcjonują sytuację, gdy współpracujemy z podmiotami, które znamy, lubimy, bo jesteśmy z nimi powiązani. Jest to nieprawda. Natomiast należy zwrócić uwagę na pewne kwestie. Najważniejszą jest zachowanie rynkowości ceny. Jeżeli dokonujemy transakcji z podmiotem powiązanym, kluczowe jest to, żebyśmy byli pewni, że cena, na jaką się umawiamy, jest ceną rynkową. Rynkową, czyli taką, na jaką mogłyby się umówić niezależne przedsiębiorstwa maksymalizujące swoje zyski. Drugą kwestią jest forma zawieranych umów. Jeżeli na rynku obcym, niezależnym, z obcymi podmiotami umawiacie się w formie pisemnej, umowy są rozbudowane, zaawansowane, również podobną formułę zachowujcie w przypadku podmiotów powiązanych. Pokażcie, że tak samo podchodzicie do transakcji z podmiotami powiązanymi, jak i obcymi, a ceny transferowe nie będą dla Was groźne.